Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Yamaha F Z sześć. F Z sześć z dwa tysiące ósmego roku. Mm, modelowo pewnie dwa tysiące siódmy, no bo srebrna rama i ten model, e, to jest przedliftowy, ale jest tutaj ewidentnie, czyli rejestracja dwa tysiące ósmy rocznik, e, dokładnie. Motor z Niemiec, absolutnie bezwypadkowy, w pełnym oryginale, zdjęcia z zakupu motocykla w Niemczech posiadamy. E, no i piękny, naprawdę, słuchajcie, piękny. No i druga ważna rzecz, motor ma trzydzieści tysięcy osiemset kilometrów przebiegu. Przebieg ten jest udokumentowany, mamy do niego książkę serwisową, są jakieś tify na przebieg, jest homologacja do tego motocykla, no i słuchajcie, komplet kluczyków, a kluczyki nie są wyjęte jeszcze z takiego oryginalnego metalowej skrzyneczki, e, którą Yamaha daje. Nigdy się nie spotkałem z taką skrzyneczką, ale tam jest w niej gąbeczka i specjalny taki kształt kluczyka, takie wycięcie w tej gąbeczce, który charakteryzuje, że są, te, te pudełko jest przewidziane tylko i wyłącznie pod kluczyki. Motor naprawdę w pięknym stanie. Oczywiście mamy zdjęcia z zakupu motocykla. Mogę jedną rzeczą powiedzieć, że ze zmian to jest zmieniona lampa tylnia na taką jakąś inną, jakieś mocowanie tablicy i tylnie kierunkowskazy oraz dołożone te naklejki, ten fazer czerwony oraz ten tutaj diabełek, który widzimy na przednim błotniku i paski na kołach. Tarcze są, słuchajcie, fabryczne, są w stanie idealnym. Przednie tarcze są, e, oczywiście nigdy nie zmieniane i stan ich można po-, porównać do idealnych. Tu nie ma żadnego praktycznie rantu. Zobaczcie, jak zacisk wygląda, te zielone śruby. Tu te wszystkie śruby błyszczące. Yy, co tutaj z tej strony oczywiście wygląda to identycznie. Tu też nominalne dosłownie wymiary. Yy, fa-, historia tego motocykla jest taka, że pan nam powiedział, że praktycznie przez cztery ostatnie lata motocykl nie był eksploatowany. Mówi, że odpalił go, gdzieś tam się po bocznej drodze przejechał tym motocyklem, ale no niestety mówi, yy, nie pytałem jaki powód, no nie jeździł, no po prostu nie jeździł. Nie będę tutaj ukrywał, że yy, tego, no, no nie jeździł, o tak bym to nazwał. Yy, co więcej mogę powiedzieć? Tak jak wspomniałem, mamy zdjęcia z zakupu tego egzemplarza w Po-, w Niemczech. Możemy oczywiście podesłać. Ten filmik tutaj tworzę, to pod tym filmikiem wrzucę link do ogłoszenia, będzie tam dokładny opis tego motocykla, dokładne zdjęcia. Polecam też Otomoto, bo na Otomoto macie trzydzieści pięć zdjęć tego motocykla, na O L X-ie tych wyłącznie pięć albo siedem będzie zdjęć wrzuconych, więc jeżeli już szukacie ogłoszenia, szukajcie go po prostu na Otomoto. Wbijcie miejscowość Iława Warmińsko-Mazurskie i tam się po prostu mieścimy, lub kliknijcie pod ten filmik i tam to się otworzy. Nasza firma to Sylwmoto, mieścimy się w Iławie, telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. I teraz tak, jedziemy tutaj, pokazuję wszystko w oryginale, kanapa bez żadnych pęknięć. Tutaj, co zawsze wskazuje, że jakiś motor ma większy, to tutaj są takie nadpęknięcia na tych rogach, no bo wiadomo, jak się na nią wsiada, no to tam też to się eksploatuje. Co więcej, napęd w tym motocyklu jest napędem wymienionym cztery lata temu i pan zasugerował, że ten napęd będzie miał w granicach tysiąca do dwóch tysięcy kilometrów, nie więcej. E, czyli jest, no jest idealny. No, no co tu tutaj ukrywać, jest on idealny. Oczywiście nic tutaj nie było malowane, Jest tu pełen oryginał. Naklejka na wahaczu, to wszystko jest tak jak należy. Zmieniony zostanie ten kierunkowskaz, od razu tutaj pokazuję. I tu dołożona śrubka, bo jej nie ma. Motocykl tak naprawdę przyjechał do nas dwa dni temu i od razu się wzięliśmy za zrobienie tego ogłoszenia, dlatego teraz tu przy robieniu tego filmiku zauważyłem te elementy, więc je uzupełnię kierunkowskaz, dlatego że jest jakiś, słuchajcie, taki jakby spalony, więc po prostu zamienimy na bardzo ładny, taki nowy kierunkowskaz, żeby nie było jakichś niejasności na stacji diagnostycznej, żeby ktoś nie zarzucił. Oczywiście zawieszenie nigdy nie malowane, tak jak cały motor, nigdy nie odświeżane. Eee, tutaj może pokażę tam, co widzę. Żadnych odprysków na lampach przednich, żadnych, no bo motor ma znikomy przebieg, no trzydzieści tysięcy to jest znikomy, to nie jest przebieg, który jest, można powiedzieć, że jest duży, średni, to jest znikomy przebieg. No chociażby na ilość lat tego motocykla, no to, to też o czymś to świadczy. Spada jakiś tutaj żuczek, wszystkie zaślepki na miejscu, wszystko działające, czytelne, no może poza tym kierunkowskazem, który zmienimy, zanim klient przyjedzie, dam go obejrzeć. Kierunki się załączają, długie, krótkie, awaryjki działają, także myślę, że wszystko będzie sprawne. Światło się zapala długie, więc całkowicie sprawna maszyna, jeżeli chodzi o elektrykę. No i mechanicznie, no Fazer, no Fazer nie, nie jest to motocykl, na, o którym można powiedzieć, że ma jakieś wady. No po prostu motor jest stworzony prawie że idealnie. Eee, i nic tu się nie dzieje. Oczywiście wersja jest na A B S-ie, to też jest rzadkość w Fazerach, no bo za to się płaciło w tamtych latach, nie było obowiązkowe, więc trzeba było za to dopłacić. Zobaczcie, jak wygląda tu zacisk z tyłu. Idealny, tarcza z tyłu. Perfekto. No, ta śrubka, zobaczcie, w zacisku wygląda. No. Klocki z tyłu, ideał. Felgi żadnych tutaj jest złuszczeń, żadnego łuszczenia się lakieru, a bardzo często się zdarza w tych modelach, że to się łuszczy. Oczywiście to też jest uzależnione, kto ten motocykl miał, z jakiego rynku motocykl podchodzi, pochodził, bo to wszystko ma wpływ. To jest temperatura oleju. Do, zamiast korka oleju można sobie sprawdzić, jaką, jak, jakie temperaturę osiąga olej podczas pracy. Tak, powiedzmy taki gadżet, o tak bym to określił. E, co więcej, motor oczywiście możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. E, z rzeczy, które ja bym zasugerował w tym motocyklu, co zrobić, to wymienić mu olej na sezon. E, no i, no i tylko tyle, no. Tak bym, tak bym tutaj zasugerował.
Tutaj również wszystko ładne, czyste, niemalowane, nieodświeżane, nigdzie nie zadrapane. Ładne kolektory, chłodnica również bez żadnych uszkodzeń. Zawieszenie też, ono wygląda naprawdę bardzo pięknie. Nigdzie się farba nie łuszczy, bo to motocykl, słuchajcie, raz, że z rynku niemieckiego, dwa, że no nie ma przebiegu, jest to naprawdę fajna maszyna. To są ryski takie, widzicie? No jak nie umie ktoś zdjąć zbiornika, no to takie rzeczy czasami mogą powstać, bo to jest od zdejmowania, zakładania zbiornika, ponieważ motor ma akumulator pod zbiornikiem, ma również tam filtr, więc był serwisowany i też tam pewnie ktoś zaglądał do tego. Tylnia lampa zmieniona LEDową na taką mgloną, też fajnie wygląda i ma homologację, więc nikt się do tego nie przyczepi, nie jest to produkt AliExpress. Co więcej, motor możemy sprzedać w systemie ratalnym. Mamy kolegę Romana i koleżankę Kamilę, który taki system ratalny bez żadnego problemu załatwią przez telefon, pięć minut rozmowy, minimum formalności. Również motocykl możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który za kwotę siedemset złotych przewiezie ten motocykl w dowolny region Polski. Eee, pakujemy motocykl, pobieramy wtedy zaliczkę, pakujemy motocykl, zabezpieczamy i jedzie do Was. Kurier przywozi Wam motocykl, oglądacie go na miejscu, podejmujecie decyzję na miejscu, rozliczacie się na miejscu, więc Wasze ryzyko przy zakupie tego egzemplarza, tego motocykla od naszej firmy jest naprawdę znikome. Zobaczcie, wszystkie zaślepki, te elementy tutaj, to wszystko wygląda naprawdę uczciwie i naprawdę pięknie. Chodzi pięknie, no bezproblemowo, tak powiedzmy. Jeszcze raz go cykniemy na ciepłym. A B S oczywiście sprawny, gaśnie. No i chyba to było wszystko, co mógłbym powiedzieć. I jeszcze od siebie co mogę dodać. Kompletna dokumentacja. No do zbiornika spróbuję tam zajrzeć, nie wiem, czy tam widać, czyściutko. No na ściankach wiadomo, że są jakieś takie tutaj, jakby palcem przetarł, no to już tego śladu nie ma, bo to bardziej taki pył jest niż, niż cokolwiek tam. Czyściutki w środku tam, nie wiem, czy zajrzycie, czy... O, zobaczcie, o to mi tam chodzi, że nie ma żadnej śniedzi. I to jest przede wszystkim podstawa przy sprawdzaniu motocykla, no bo problemy związane z układem paliwowym i z dziadostwem, jakie teraz nam sprzedają na stacjach paliw, no mogą być, <laughs> mogą być duże. Więc tutaj co więcej mogę dodać? Kompletna dokumentacja, telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a prezentowany egzemplarz to Fazer F Z sześć, wersja z A B S-em, absolutnie bezwypadkowy w oryginale i naprawdę bardzo ładny motocykl.
Mm, a z wizualnych miałem tu pokazać, że to ma takie coś. Mogę zrobić zapraweczkę, nie muszę, mm, wtedy ślad tego nie, tego nie będzie, ale też nie chciałem tego robić tylko dlatego, bo przyjedzie klient, który powie nam, że no niemożliwe, że malowany, że robiony, że naprawiany, a to naprawdę, zobaczcie na te śruby, jak wyglądają. Fajne, naprawdę fajny egzemplarz motocykla. Yy, Jeżeli ktoś go kupi, to naprawdę się pocieszy tym egzemplarzem, bo wygląda on yy, naprawdę czysto, naprawdę zdrowo. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Także dzięki za oglądanie, dzięki za to, że dodajecie komentarze, najbardziej za te fachowe komentarze, jak ostatnio pomogliście nam przy Yamasze F Z sześć, F Z, F J R C, od czego są wytarcia. Także dziękuję panu, kto napisał, że od plandeki rzeczywiście mogło to powstać od plandeki. Także dzięki, zapraszam do oglądania naszych filmików. Cześć!